sześćset lat temu północna Europa stała się polem bitwy. Wyzwanie rzuciło sobie dwóch ambitnych władców. Jednym z nich był doświadczony i bezwzględny wielki mistrz zakonu krzyżackiego, desperacko pragnący zachować resztki swoich włości. Drugim młody i ambitny władca z dynastii Jagiellonów, który równie mocno pragnął mu je odebrać. Ich rywalizacja doprowadziła do wojny, która ciągnęła się przez trzynaście lat. Toczono ją na polach bitew i w zaciszu zamkowych komnat, a jej efektem i konsekwencją był upadek starego porządku i początek nowego imperium. W tym odcinku. Po trzech latach walki wojna polsko-krzyżacka nabiera rozpędu. Obie strony rozpoczynają intensywne przygotowania do najbardziej zaciekłej z dotychczasowych bitew. Jej stawką będzie krzyżacka stolica, Malbork. Jednak czy Polacy zdołają zdobyć twierdzę, która jest nie do zdobycia? A co ważniejsze, czy po zdobyciu zdołają ją utrzymać? Jagiellonowie. Narodziny Imperium. Odcinek trzeci. Na Malbork. tysiąc czterysta pięćdziesiąty szósty rok. Od dwóch lat polski król Kazimierz czwarty toczy krwawą wojnę z zakonem. Władca przegrywa kluczową bitwę pod Chojnicami i traci inicjatywę. Jednak jego przeciwnik zostaje uwięziony przez własne wojska domagające się zapłaty. Wielki mistrz wciąż miał jednak przyjaciół w Malborku. Pomogli mu oni wydostać się z celi i przedostać do Królewca. Stamtąd planował kontynuować wojnę z Kazimierzem. Jego stolica, jego siedziba znalazła się jednak nieodwracalnie w rękach przeciwników, najemników, którzy nie byli przywiązani zbytnio do żadnej ze stron. I ludzie ci w tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym roku zwrócili się do Kazimierza z nieoczekiwaną propozycją. Kazimierz otrzymał ofertę kupna Malborka. Cena była jednak wysoka. Wynosiła sto dziewięćdziesiąt tysięcy węgierskich złotych. W zamian władca mógł bez walki przejąć stolicę wroga. Jej najważniejszym punktem był warowny zamek zbudowany z ponad dziesięciu milionów cegieł. Pod względem powierzchni największa warownia w Europie. Malborski zamek składał się z trzech połączonych twierdz otoczonych dodatkowym pasem umocnień i fos. Zamek przytłaczał swoim rozmiarem. Wydawał się być nie do zdobycia.
W jego murach znajdowała się ponadto kaplica oraz liczne stajnie, warsztaty i spichlerze. Dlatego w pewnym sensie przypominał samowystarczalne, malutkie, ale za to perfekcyjnie ufortyfikowane miasto. Kazimierz nie miał wystarczających funduszy. Obawiał się też, że jeśli poprosi o nie szlachtę, to zmusi go do nadania jej nowych przywilejów. Dlatego postanowił sięgnąć do kieszeni bogatych pruskich miast, głównie Torunia i Gdańska. Z ich pomocą udało się uzbierać kwotę, za którą latem tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku odkupiono Malbork od okupujących go najemników.
ósmego czerwca tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku Kazimierz triumfalnie wjechał na zamek w Malborku. Osiągnął to, czego nie zdołał osiągnąć jego ojciec. Był wielkim władcą. Zasiadał w stolicy swojego wroga. Problem w tym, że Krzyżacy nie zamierzali odpuszczać. I w rzeczywistości bitwa o Malbork dopiero się zaczynała.
W tym samym czasie Ludwik przebywał w Królewcu i za pośrednictwem posła dowiedział się, że polski król kupił sobie jego stolicę. Poprzysiągł więc zemstę.
Von Erlichshausen w płomiennej mowie przekonał braci do dalszej walki, a za zgodą kapituły wprowadził nowe wyższe podatki, a także zaciągnął jeszcze wyższy dług. W efekcie jesienią tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku do Prus wkroczyły dwie armie. Jedną dowodził znany już Henryk von Plauen, a drugą doświadczony kondotier Bernard Szumborski. Kilka miesięcy wcześniej, zajmując zamek, Kazimierz zdecydował się pozostawić w mieście Malborku krzyżacką administrację. Liczył, że dzięki temu zdobędzie plusy w oczach mieszkańców. Teraz ten błąd miał się zemścić.
W nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego września najemne wojska dowodzone przez Szumborskiego wkroczyły do miasta. Działają-, działając z zaskoczenia brutalnie wymordowały polską załogę. Nieliczni ocalali Polacy schronili się w warownej twierdzy.
Krzyżacy zdołali po czasie umocnić miasto, ale znajdujący się i górujący nad nim zamek wciąż pozostawał w polskich rękach. Doszło więc do impasu.
Gdy wieść dotarła do Krakowa, Kazimierz był wściekły. Jednocześnie rozumiał jednak, że nie wszystko stracone. Odpowiedział szybkim działaniem.
Wiosną tysiąc czterysta pięćdziesiątego ósmego roku Kazimierz zebrał nowe pospolite ruszenie. To już dziesiątego sierpnia dotarło pod mury Malborka. Niestety działano bardzo ospale, a do tego mała liczba ciężkich armat sprawiła, że mury stały niewzruszenie. Z kolei zniechęceni szlachcice wbrew królewskim rozkazom już na początku września zaczęli systematycznie wycofywać się do domów i oblężenie upadło.
Sfrustrowany Kazimierz wysłał kolejną armię. Ta jednak nie zdołała nawet przebić się w kierunku Malborka. Monarcha był rozczarowany. Twierdza, którą kupił za astronomiczne pieniądze, była oblegana przez nieprzyjaciół. On zaś od blisko dwóch lat nie był w stanie przerwać oblężenia. Król źle sypiał i podupadł na zdrowiu.
Rozumiał, jak ważny dla dalszych losów wojny jest Malbork. Podejmowane przez niego działania były jednak nieskuteczne. A w dużej mierze wynikało to z tego, że pospolite ruszenie było przestarzałe. Wielu szlachciców uchylało się ponadto od królewskich rozkazów. Kazimierz zaś obawiał się, że zbyt stanowcze działania względem szlachty spowodują jeszcze gorszy efekt. To mogłoby bowiem całkowicie wypowiedzieć mu posłuszeństwo i oprócz wojny z zakonem, którą przegrywał, musiałby mierzyć się z wojną domową. Nieoczekiwanie rozwiązaniem okazał się marszałek dworu, skromny szlachcic Piotr Dunin, człowiek, który od wielu lat służył Kazimierzowi. Był doskonałym taktykiem i zdolnym szermierzem. W młodości szlifował swoje umiejętności na zachodzie, opanowując tamtejszą sztukę wojenną. Poddany zwrócił się do króla z propozycją. Poprosił Kazimierza, aby zrezygnował z pospolitego ruszenia. Zamiast tego wyłożył nowe pieniądze na zwerbowanie wojsk najemników. Marszałek dworu widział siebie jako ich przywódcę.
Ponieważ było nowatorskie, to rozwiązanie Piotra Dunina mogło wydawać się ryzykowne. Jednak w połowie piętnastego wieku większość europejskich wojsk, w tym wojska Zakonu Krzyżackiego, były armiami najemnymi złożonymi z opłaconych najemników. Zresztą na przełomie tysiąc czterysta pięćdziesiątego dziewiątego i sześćdziesiątego roku Kazimierz był w podbramkowej sytuacji. Wiosną tysiąc czterysta sześćdziesiątego roku do Prus ruszyła więc nowa armia. Tym razem nie była złożona z pospolitego ruszenia, ale z dobrze wyszkolonych, dobrze uzbrojonych, a przede wszystkim zmotywowanych i opłaconych najemników pod dowództwem równie zmotywowanego i ambitnego Piotra Dunina.
Armia wyruszyła z Krakowa późną zimą i już dwudziestego pierwszego marca obległa Malbork. Tym razem wszystko szło sprawniej. Oddziały Dunina zablokowały żeglugę po Nogacie. Odcięły miasto od świata zewnętrznego i rozpoczęły nieprzerwany ostrzał artyleryjski. Ostatecznie piątego sierpnia tysiąc czterysta sześćdziesiątego roku wyczerpany garnizon miasta Malborka skapitulował. Dunin dotrzymał danej królowi obietnicy. Odbił Malbork. Tym samym zarówno miasto, jak i górujący nad nim potężny zamek, cała stolica znalazła się w polskich rękach. Mimo przytłaczającej sytuacji, Erlichshausen nie poddawał się. Wielki mistrz ciągle miał nadzieję na odwrócenie losów konfliktu. Kazimierz zaś wierzył, że przy wsparciu Dunina już wkrótce zdoła go zakończyć. Nie spodziewał się, że już wkrótce śmierć ponownie zajrzy mu prosto w oczy.
W następnym odcinku. Król Kazimierz staje się celem spisku zawiązanego w Królewcu. Wielki mistrz Ludwik von Erlichshausen powierza jednemu ze swoich najzdolniejszych dowódców zadanie zniszczenia polskiej armii i wypchnięcia jej z Prus. Rękawice podnosi Piotr Dunin, który zamierza na czele swojej niewielkiej armii stanąć z nim do bitwy. Starcie, które stoczą, przesądzi o dalszych losach wojny i przyszłości imperium.